Cześć, z tej strony Tom. I jak widzicie, przed Wami kolejny komiks. Tym razem Spawn Batman, ponieważ będę kontynuował przedstawianie tego uniwersum stworzonego przez właśnie Franka Millera. Tutaj wraz z Toddem McFarlane'em stworzył taki oto komiks, gdzie jest to crossover dwóch postaci. Postaci Spawna, czyli tego oto tutaj pana, oraz Batmana, czyli można powiedzieć naszego ulubieńca, jeżeli chodzi o mój kanał na tę chwilę. I tak jest to, tak jak powiedziałem, świat stworzony przez Franka Millera, czyli albo The New fifty-two Ziemia trzydzieści jeden, albo jeszcze po staremu postkryzysowe Ziemia sześćset osiemdziesiąt sześć. I przejdźmy do tego tutaj wydania, które w tej chwili chciałbym Wam zaprezentować. Jest to komiks pierwotnie wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, wydany przez Mandragorę, tak? Ten egzemplarz, który mam tutaj w roku późniejszym, bo dwa tysiące szóstym. Natomiast tak jak wspomniałem, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym przez wydawnictwo Image, które jest odpowiedzialne między innymi za taką serię sławną jak The Walking Dead. Jeżeli ktoś nie wiedział, to właśnie oni są odpowiedzialni za stworzenie tego kontinuum. I przejdźmy teraz do tego, co dzieje się w fabule. Przede wszystkim na początek idzie tutaj nasz Batman na tapetę. Prowadzi on walkę z tak zwanymi cyborgami w ślepych, ciemnych uliczkach. I jak się okazuje, cyborgi, pomimo tego, że mają stalowe i maszynowe ciało, to w środku jest, okazuje się, głowa, głowa człowieka, która cały czas mówi, nic nie czuje, nie czuje nóg. Można powiedzieć, jest ta głowa w szoku. Batman po y, unicestwieniu cyborga doprowadza do tego, że ta głowa no, jest martwa. Bierze ją do swojej jaskini i zaczyna robić swego rodzaju dochodzenie, badania. Natomiast tutaj, jak widzicie, jest bardzo ważna, istotna rzecz. A mianowicie ta pani odegra tutaj, wydaje mi się, że dość znaczną rolę. I przede wszystkim chodzi o to, dostała nagrodę, wiecie, nagrodę typu Pokojowa Nagroda Nobla i innego rodzaju takie nagrody, które dostaje się przez tych, którzy rządzą na świecie. I teraz tak, nic też dziwnego, że doktor Margaret Love, założycielka i szefowa organizacji Uleczyć Świat, została nagrodzona prestiżową nagrodą za osiągnięcia na polu akcji humanitarnych. Nasza praca dopiero się rozpoczęła, mówi doktor Love. Przyjmuję to wyzwanie.
No wygląda złowieszczo, no nie będziemy ukrywać i rzeczywiście może tak się okazać. A czy się okaże, to zobaczymy. Tutaj, moi drodzy, sytuacja jest taka, następująca, że Batman udał się do Nowego Jorku i zobaczył, że właśnie Spawn, czyli ten, że oto bohater, który, można powiedzieć, krótką charakterystykę szybko wam zrobię. Otóż jest to były żołnierz, który został zabity, został wskrzeszony i w jakiś sposób uzyskał yy, magiczne moce i teraz walczy po prostu ze złem. Wcześniej nie miałem przyjemności z tą postacią, gdzieś ją słyszałem, ale tak naprawdę ani nie oglądałem filmów, jeżeli takowe były, ani nie czytałem komiksów, więc jest to moje, można powiedzieć, pierwsze spotkanie z tym charakterem. I tutaj sytuacja jest następująca. Otóż zbiry próbowały no, zrobić komuś krzywdę i Spawn po prostu ich zabił ich własną bronią. Widział to Batman, a Batman, jak wiadomo, Batman nie zabija, Batman nawet nie używa broni palnej. Bardzo mu się to nie spodobało i doprowadziło to do konfliktu. Konfliktu pomiędzy naszymi głównymi bohaterami, pomiędzy którymi jest ten crossover. Obaj dostali od siebie nawzajem tak zwane bęcki i się rozeszli. Spawn oczywiście mówi, że to jest jego terytorium, także Batman idź z powrotem do Gotham. Dalej Spawn również dobiera się do jądra cyborga, też wyciąga głowę, też zaczyna to badać i dochodzi do czegoś, do czego nie doszedł Batman, o czym on potem powie Batmanowi, a mianowicie, że ta oto pani jest zła. I potem ponownie spotykają się nasi bohaterowie. Ponownie próbują ze sobą walczyć, ale w końcu dochodzi pomiędzy nimi do, yy, można powiedzieć, takiej konwersacji yy, wyjaśniającej, co tutaj się tak naprawdę dzieje. A mianowicie Spawn jeszcze ma między innymi takie moce, że on potrafi wejść w głowę myślami, czyli po prostu potrafi telepatię. I właśnie tym sposobem przedstawił Batmanowi ten problem z tą złowieszczą panią, dzięki czemu no, przestali się bić i na chwilę zawarli taki nieoficjalny sojusz. Idziemy dalej, bo też nie będę wam wszystkiego opowiadał. Tutaj mamy piękną scenę, można powiedzieć, pojednania bohaterskiego. Oboje zdeterminowani ruszają do akcji. Tutaj, tutaj jest bardzo dość istotna rzecz, a mianowicie taka. Jakieś spotkanie, w którym ta pani miała coś ważnego do powiedzenia, wiecie, spotkanie na szczycie, elit i tak dalej. A mianowicie, i nagle, pewnego dnia, jak grom z jasnego nieba, oświeciło mnie. Wszystkie wątpliwości i rozterki odeszły w kąt. Wszystko stało się proste i oczywiste. Problemem są ludzie.
Ludzie spoceni, pierdzący, żrący mięcho, niszczący krajobraz, okrutni, głupi, niegodziwi ludzie. Ludzie rozpleniający się po naszej planecie, zakłócający jej naturalną doskonałość swą bezkresną masą, niezliczonymi fabrykami i restauracjami, centrami handlowymi, składami toksycznych odpadów i obozami koncentracyjnymi. No i teraz powiedzcie mi, czy to nie jest retoryka obecnego świata? Zostawiam was z tym oto zagadnieniem do rozmyślenia. A dlaczego? Bo ktoś powie ponownie, przecież to komiks, przecież to bajka, przecież to fikcja. No ale tak jak wam powiedziałem, to wszystko, co chcą zrobić światu, jest przekazane w popkulturze, w piosenkach, w literaturze, do której też można komiksy zaliczyć, w filmografii i tak dalej, i tak dalej. Ale idźmy dalej. Co się okazuje? Okazuje się, że otwiera się nagle włas tutaj i tak, jest następująca scenka, w której po prostu jest broń jądrowa. Mamy wspaniałą okazję wejść w nowy świat. Świat wolny od bólu, strachu, wojny, zbrodni i innych złych cech ludzkich. Potrzeba tylko wojny, która rozprzestrzeni się na cały świat. Widzicie, jaki paradoks, czyli mm, zwalczmy coś w imię pokoju, misje pokojowe. Z czymś to wam się kojarzy? Jeżeli jesteście młodzi, może wam się nie kojarzyć, ale jeżeli macie już swoje lata, no to na pewno wiecie, że nie jeden kraj, a w zasadzie jeden główny w imieniu wolności i demokracji siłą próbował ustanowić pokój. Dalej idziemy. Tutaj taka dość śmieszna scenka, którą chciałem wam zaprezentować, a mianowicie walczą ramię w ramię nasi bohaterowie i tutaj pomiędzy nimi oczywiście jest taka konwersacja, troszeczkę uszczypliwa, troszeczkę nie. I tutaj Batman mówi następująco. Jestem dużo mądrzejszy niż ty, wszystko bowiem wskazuje na to, że jesteś głupszy niż Clark. A Spawn mówi, jaki Clark? Nie twoja sprawa. Wiemy, o co chodzi. Tutaj Batman i Superman i ich no, relacja przyjacielska, ale jednak jak wiemy chociażby z Continuum Franka Millera, Superman przecież działa dla rządu, z czym nie zgadza się Batman, no ale są przyjaciółmi, więc no nie będą się uważać za wrogów. Wiecie, jak to jest w życiu, też tak czasami mamy. Mamy jakiegoś kolegę, przyjaciela, znajomego, czy nawet kogoś z rodziny, kto ma jakieś odmienne poglądy, no ale jednak jest to osoba nam bliska, więc y, żyjemy z tym, akceptujemy to, tolerujemy. No i cóż, y, dalej Tu już chyba nie ma co spoilerować. Poskromiona została pani. Nasi przyjaciele rozchodzą się. Dobrze współpracowali, ale jednak chyba sojusz nie był, mówiąc kolokwialnie, podpisany. Koniec. Kilka plansz. I tak to między innymi, moi drodzy, wygląda. Komiks jest chudy, bo jest to wersja zeszytowa. Wersja, których tak naprawdę nie lubię. Wersje zeszytowe plus wersje twarde z obwolutą. To są komiksy, których ja raczej nie będę zbierał i kolekcjonował, ale przeczytać przecież trzeba albo i można. Natomiast jak widzicie, wersja biblioteczna, ponieważ jak wiemy, no to jest już dość e, kilkunastoletni komiks, w związku z czym e, no musiałem go wypożyczyć. Na razie w sprzedaży go nie ma, jeżeli chodzi o Allegro i tym podobne, więc też nie wiem, jakie ceny by za niego były, ale tak jak mówię, i tak bym raczej się nie pokusił o kupno go, no ale muszę go przedstawić, muszę też go przeczytać. Przeczytałem oczywiście, bo no zamierzam wszystkie komiksy z Continuum Franka, Franka Millera przeczytać, a już w zasadzie niewiele ich zostało. Także wy możecie napisać w komentarzu, co o tym myślicie. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego filmu i cześć!